Cześć, siema, witam was wszystkich po krótkiej przerwie. Czasowałem się, plaża, słońce, co wam mogę powiedzieć? Na grę było mało czasu, na nagrywanie nie było w ogóle czasu. Po krótkiej przerwie witam was serdecznie. Słuchajcie, kto nie subskrybuje kanału, prośba, kliknijcie subskrybuj, to was nic nie kosztuje, a mi sprawia frajdę. Jak widzę, jak mi przybywa subskrybentów. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj wśliznął się nam patch 2.10.0. Tak, patch, na który długo czekaliśmy. Mamy tu parę usprawnień, plus mamy nowe feature'ów parę. Opis patcha mamy w grze. Mamy również ten opis patcha dostępny na stronie. Już Wam pokazuję. Na stronie będzie w tym miejscu. Taki troszkę bardziej obszerny jest ten opis. Słuchajcie, no przejdźmy po prostu to, co nam robi ta zrobili w tym patchu, czyli te usprawnienia wszystkie. Link do tego opisu patcha 2.10 będzie w opisie filmu. Tak więc to, wracajmy do gry i lećmy po kolei. Czyli tak, pierwsze co nam weszło, to na przykład jeśli wejdziemy, to mamy fragment summons. Czyli mamy teraz Hordina do możliwego do zdobycia. 100 kryształków jest nam, fragmentów kryształków jest nam potrzebnych. Niestety na tą chwilę nie ma miejsc, gdzie moglibyśmy znaleźć te kryształki. Te kryształki będą do zdobywania w eventach i turniejach. No i za takich 100 kryształków będziemy mogli sobie summonować Hordina w tym przypadku. Pewnie będą te postaci się tam zmieniać, będzie można mieć chyba kilku Hordinów, no nie wiem. W każdym razie, no całkiem fajnie to się wydaje, taki nowa summon, fuzja, nie wiem jak to nazwać. O, kliknąłem i co? Aha. I zabiłem grę. Dobra, może miałem nie klikać. Nie, nie chcę wyjść z gry, ja chcę wrócić się. Okej, dobra. No to niestety, czekajcie sekundkę. Muszę na nowo się zlaunchować. No widzicie, taki mały, mały psikus, że tak powiem. Dobra, w każdym razie mamy Hordina. W międzyczasie, jak ja byłem na wczasach, to pojawiła się nowa fuzja. Całkiem fajna ta fuzja. O, już jesteśmy. Całkiem fajna ta fuzja. Ja niestety nie byłem w stanie wziąć udziału w tej fuzji i sobie ją odpuszczam całkowicie, aczkolwiek dwie postaci miałem, tylko miałem do zdobycia tak naprawdę No, 5 rarów do zdobycia i miałbym tą fuzję, ale słuchajcie, no życie, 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 życie. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Ta kantra wydaje się całkiem spoko postacią, tak więc każdy, kto z Was mają możliwość zrobienia, to gratuluję Wam i trzymam kciuki za Was, żebyście zdążyli. Co jeszcze? Tak jak mówiłem, odłamki, Hordin do zdobycia. Kolejna nowość, którą mamy, to dostaliśmy kolejny Daily Login Rewards. Mamy za 210, 240, 270 dni. Słuchajcie, wyglądają spoko te nagrody. 500 energii, XP boosty, 500 energii, Ancient Shard, tu sprzęt, tu glyfy pięciogwiazdkowe, tu mamy jakiś pięciogwiazdkowy sprzęt, tu mamy jakieś akcesorium pięciogwiazdkowe. No mamy jakąś postać epicką, wydaje się całkiem spoko. Dwa razy atakuje przeciwnika, leczy wszystkich o 3% życia swojego. Tu mamy, że atakuje jednego, decrease speeda i na wszystkich, jeżeli jest krytyk, całkiem spoko. No i mamy, że zmniejsza obrażenia dla wszystkich w drużynie. No wygląda się, no spoko, no. Za darmo będzie, jest spoko. Mamy też jeszcze Voida, dwa Ancient Shardy, Epic Book, 150 gemów i tu kurczaczka pięciogwiazdkowego, tu czwórkę. Spoko. Trzy klucze, to będzie ciekawe, to jest fajne. Bardzo fajne, bardzo fajne, podoba mi się to. 240 dni, no to mamy również energii, mamy XP boosty, mamy znowuż Ancient Shardy, mamy Voida też, tak samo jak w poprzednim, Epic Booka, no i mamy sprzęcik, tylko że już sześciogwiazdkowy, pięciogwiazdkowe akcesorium, a tu sześciogwiazdkowe, a sprzęcik mamy też pięciogwiazdkowy, ok, to tak samo, ale tu też pięcio, ok. No, całkiem spoko to wygląda, więcej już gemików, bo jest 200 i mamy fajną postać, oczywiście znowu graficznie fajnie zrobiona, chociaż ta twarz to tak, nie wiem, bardziej orkowo. O, dobra. Ale generalnie graficznie jak zwykle się popisali. Skille też ma całkiem fajne. Leech pod A1, Decrease attack i Decrease crit damage, z tym, że 4 tury cooldown. Trochę duży cooldown, no ale fajnie, fajna postać plus leczenie. Całkiem może być przyzwoita postać na clan bossa, ale nie jako main właśnie Decrease Attack, tylko jako supportowy z leechem i z leczeniem. Może być całkiem fajny. No i za ostatni miesiąc tutaj logowania, za ten do 270 dni, mamy już 4 Ancient Shardy, mamy Voida i mamy 2 Sacred Shardy. To jest ciekawe.
Mamy trochę sprzętu, jak zwykle 5-gwiazdkowy, akcesorium 6-gwiazdkowe, glifiki, XP boosty, 1000 energii, tylko raz i tylko 1000, tylko. 200 gemików, tak jak w poprzednim miesiącu. No cóż, fajnie. Fajne nagrody. Mi to odpowiada. To są nagrody za dzienne logowanie i ja uważam, że to jest spoko. Mamy za to legendę i to voidową, uważajcie, voidową legendę, która atakuje przeciwnika dwa razy, ma 80, zwiększyć można do 100% szansę decrease turn meter by 10, czyli dwa razy, czyli o 20% i uzupełnia sobie turn meter o te 20%. Czyli całkiem nieźle. Fireknight? Mogłoby być. Atakuje wszystkich, decrease speed na dwie tury i daje shielda na siebie na dwie tury. No i AOE ma, że daje prowoka na target na jedną turę i <clears throat> Ally Protection na dwie tury. Trzema turami cooldown. Spoko. Fajne. Szkoda, że na siebie. No wcześniej by trzeba było zapodać sobie shielda i dopiero później to. No ale spoko. Fajnie. Wydaje się fajna. Nie patrzyłem, jakie będzie miała ta postać statystyki na 60, bo to jest na pierwszym levelu, to słabe. Nie wiem, jakie są na 60, ale powiem wam, wydaje się spoko. No i oczywiście znowu skin, kurczę, dają radę, dają radę, dają radę. Fajne, fajne, fajnie, graficznie naprawdę ta gra to jest dopracowana. Słuchajcie, tyle mamy, jeśli chodzi o nasze daily login reward. Co jeszcze mamy? Bazar, bazar, słuchajcie, bazar, coś, co nam dodali, czyli Tag Team Arena. W końcu chyba zacznę grać Tag Team Areny, bo do tej pory odpuściłem sobie, bo nie widziałem sensu. Teraz pojawia się bazar i mamy możliwość zdobywania, zobaczcie, sztabek z goldem i te sztabki z goldem będziemy wydawać w bazarze. Co w bazarze mamy? Bronze tier mamy odblokowany od razu. Jeśli chodzi o silver, no to trzeba się dostać do dywizji silvera, a jeśli gold, no to do dywizji golda. Ceny rosną, wiadomo, w zależności od tego, w jakim jesteście dywizji, ale ceny rosną, ale również ilość zdobywanych gold barów rośnie. Ilość zdobywanych gold barów to jest tak, w jedynce macie 5, 7, 10, 14, już w silverze od 22 do 32, a w goldzie od 35 do 45. Tak więc tych gold barów trochę idzie zdobyć. Nie wiem, co oznacza limit, czy player limit, czy to oznacza ilość graczy, którzy mogą zdobyć te gold bary. Powiem szczerze, nie wiem. Jeśli tak, no to w goldzie czwórce jest tylko 1250 osób.
Nie wiem, co oznacza ten player limit, nie wiem, co oznaczają te gold bary tutaj. Czy tyle można tylko zdobyć? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czekamy, zobaczymy, jak to się rozwinie. Jeśli chodzi o same nagrody, które można kupić, nagrody, jeśli chodzi o same rzeczy, które można kupić w bazarze, no to część się rzeczy opłaca, część się rzeczy nie opłaca. Na przykład takie silver za 200 gold barów, 50 tysięcy silvera na pewno się nie opłaca, bo 50 tysięcy silvera to jesteśmy w stanie zgarnąć za jeden run pająka na 15 levelu i wtedy akcesorium dostajemy, które sprzedamy za 50 tysięcy, a 15 level to jest około, 15 level to jest 14 energii, tak? To ja za 14 energii wolałbym kupić za 1000 gold barów te 300 energii i wtedy jestem w stanie zrobić 21 runów, czyli zamiast 250 tysięcy mieć tutaj silvera za te 1000 energii, bo bym 5 kupił takich, to mam 250 tysięcy, to za te 300 energii, jak mam 20 powiedzmy runów po 50 tysięcy, to mam milion. No, sorry, 4 razy więcej. Nie wiem, jak oni to przeliczają. Tak samo kurczak 3 gwiazdkowy jest prawie równy jednemu shardowi Ancient. Nie wiem, też bym wolał chyba 300 energii i po prostu wyfarmić sobie food na te trzy stary, bo no powiem wam, za 300 energii to ja wyfarmię kilka takich kurczaków. No, okej. No, ktoś to pomyślał. No bo zobaczcie, na Brutalu dwugwiazdkowy od 1 do 20 levelu jestem w stanie wyfarmić trzy takie, trzy foody, 10 runów, 80 energii. 10 runów za 8 energii 1 na 12,3. To jest 80 energii plus tamte, nie wiem, powiedzmy jeszcze, bo potrzebuję na to oczywiście, no to tyle potrzebuję, no. Plus shardów zielonych mamy tego fooda przecież dość. I mam 3 kurczaki za 80 energii. To takich kurczaków za, tu mamy 900 gold barów, to powiedzmy jest to równe temu 200, nie wiem, 280 energii. To jest 280 energii, no to ja jestem w stanie 280 energii, a jak 80 kosztują mnie 3 kurczaki, to jestem takie 3, jakieś 10 kurczaków. 10 takich kurczaków jestem w stanie zdobyć za te 900 gold barów, a nie jednego. No ale okej. Ktoś to musiał liczyć, może ja się nie znam na matmie. Okej. W każdym razie energia okej.
Shard ok, rare skill, no ok. Bardziej pewnie będziemy skupiać się albo na Voidzie, albo na skill tomie Epiku. No albo ewentualnie legendarny Sacred Shard, albo legendarny skill. Dobra, słuchajcie, bazar, fajna rzecz, dobra, uważam, że ok. Niektóre są nagrody no, za drogie, ale niektóre są w miarę ok i możemy się na nich skupić. Tier list, jak mówię, nie wiem, co oznacza ten limit graczy, to jest ciekawe, oraz te goldbary tu na dole. Warto teraz widać grać w tego 3 na 3 arenę. No zobaczcie, ja mam 5 możliwości, za każdą wygraną dostaję bitwę, nie walkę, tylko bitwę, walkę. Bitwę, nie walkę, bo w jednej walce mam 3 bitwy, czyli za jeden token jestem w stanie 15 gold barów zdobyć, a zobaczcie na gold, na przykład na gold token. Zobaczmy, silver 22 razy 3 to 66, czyli za jeden token 66 gold barów. Całkiem nieźle, myślę, że spoko. Teraz warto grać arenkę 3 na 3. Dobra, słuchajcie, mamy gold bary, mamy bazary. Co właśnie jeszcze bazar? Co jest fajnego w tym naszym patchu? To akcesorium nowe. Mamy akcesorium, które się, jedno akcesorium takie z tą ikonką to będzie się nazywało Cleansing Accessoria i każde akcesorium ma szansę 8% szansy na remove jeden random debuff. Możecie mieć 3 akcesoria, czyli 3 razy 8 to jest 24% szansy na ściągnięcie randomowego debuffa. Bądź drugie akcesorium to jest... Czemu nie ma tu drugiego akcesorium? Nie ma ikonki drugiego akcesorium. W każdym razie drugie akcesorium będzie refresh akcesorium i tam jest 5% na tak jakby 5% na nie ściągnięcie cooldownu. Na przykład macie jakiś swój skill, który duży cooldown ma i macie 5%, że tego cooldownu nie będzie. 5, 3 akcesoria możecie mieć takie założone, to jest 15%, to jest bardzo dużo. Tyle, że uważajcie, bo kupujecie to akcesorium, na niego jest na przykład w sklepie jakiś cooldown, że tylko jedno takie akcesorium na 2 dni możecie kupić i dostajecie randomowe statystyki, randomowe primary secondary stat, randomowy frakcję, do której to jest, rarity randomowe i ilość gwiazdek randomowa. Czyli zdobycie takich trzech super mega wypasionych, które chcecie mieć akcesoria, trochę będzie kosztowało i długo czasu będzie trwało, jeśli chodzi tylko o sam bazar. Ale myślę, że warto.
Nie wiem, czym to akcesorium na przykład różni się od tego akcesorium, bo kosztuje 2 razy 200 to 400 goldbarów. Może dlatego, że jest złote, to będzie miało inne rarity? Ciekawe. W każdym razie, no zobaczymy. To jest to, co jest fajne, jeśli chodzi o akcesoria jeszcze. O Hordimie rozmawialiśmy, daily loginy rozmawialiśmy, poprawili trochę w Tag Team Arenie, jeśli chodzi o te no, jakieś tam bugi, co były. Jeśli chodzi o czempionów, to ponaprawiali trochę tam różnych pasywek i skilli, które były na czempionach. Wizualnie troszkę poprawili nam też tam na przykład HP burny czy inne rzeczy. No i to z takich jeszcze były tam ulepszenia na pająku. Nie wiem, co tam jeszcze zrobili. No parę tam zobaczycie, możecie sobie przeczytać wszystko w linku w opisie tego naszego patch nota. W każdym razie jest to coś nowego. Będziemy pewnie długo, długo się jeszcze bawili z tym areną 3 na 3 i życzę Wam powodzenia. No, zdobywajcie dużo goldbarów, wydawajcie w bazarze, żeby Wam się rosło dużo. To tyle, jeśli chodzi o patcha 2.1. Możecie sobie szerzej poczytać w opisie, link dam, bądź w grze, ale myślę, że w opisie jest fajnie opisane, bo tam są i obrazki i tak dalej. Tu mamy tylko suchy opis na stronie internetowej oficjalnej Plarium jest szerzej to opisane z obrazkami, tak więc zapraszam Was tam, link w opisie. Powodzenia, cześć Wam, na razie.